Tło przede wszystkim najpierw. Czekajcie, tło, kreatywne tło. Eee, kurde, to chyba już. Ten artysta nie ma zmysłu, do prawdziwej sztuki. Tak myślałem, że ona nie rozumie naszego fachu, więc wypierdziana im stąd. Eee, witam wszystkich serdecznie z tej strony Prozuracie. Lecimy z symulatorem ulicznego malarza. Jeżeli jesteś nową osobą, zostaw subskrypcję na kanale, bo nas to koła... Na 100 konkursy, na tablety graficzne mam ich naprawdę tyle, plus tam jeszcze są z Artisula, tam mam jeszcze z Hajona, więc naprawdę dużo. Na stoka. robimy konkurs na ponad 10K złotych. Ja jak powiedziałem, nie będę oszczędzał na was. Dokładnie tak, będzie naprawdę ogromny konkurs i Draw My Life. Bez zbędnego gadania, Kim Ci się potem spodoba, zostaw łapkę w górę, ale o tym zdecydujesz potem. Lecimy szybko z odcinkiem. Po! Słuchajcie, dla nowych widzów, którzy nie znają serii, polecam Wam całą, bo ma kilka, dziesiąt już w tym momencie odcinków. Ja w tej serii maluję obrazy, będąc na ulicy. W tej chwili już jesteśmy w małej galerii sztuki, którą nam udzielili i jesteśmy na skraju teraz aktu drugiego, czyli wyborze tego, czy przejdziemy do hipsterów i będziemy robić coś na własną rękę, czy arystokracja przejmie nad nami rządy i będziemy w ciemnej dupie, jak to było ostatnimi czasy. O co chodzi w tej że malujemy obrazy, ale nie malujemy byle jakich obrazów. Ja maluję obrazy, które Wy mi napiszecie w komentarzach, więc zapierdzielam do YouTube'a i zobaczymy, co tym razem wy kombinowaliście, Poczekajcie. W ogóle jest 16 godzina, kiedy to nagrywam. Za dwie godziny mam stream dla wspierających, a za pół godziny wlatuje odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Wczorajszy odcinek będzie grafik versus painter, maluję realistyczne obrazy. Nie mam pojęcia, jak zareagowaliście na to, ale mam nadzieję, że będzie pozytywny odbiór, bo wybawiłem się świetnie i może być fajna kolejna seria. łapek w górę 2200 pod ostatnim paspartu? What? Dziękuję wam bardzo. Dobra, mam kozak komentarz od Kombi 22X. Narysuj żółwia, który zamiast nóg ma gąsienica na skrupie ma działko. Pff, mój tablet nie jest podłączony! O nie, ciekawe czy będzie działał. Poczekajcie. Oj oj, zapomniałem widzicie, to jest to. Przygotowanie punkt zero. Poczekajcie, co się dzieje? Halo. Panie tablecie, powinieneś tym razem działać. Halo, to no przestał. Przed chwilą działał. Halo, ej, co jest? Dobra, jestem i działa. Powiem wam nie małe wzmagania miałem. Przez to, że testowałem tablety z Artisula, z Hyona i tak dalej. Pogubiłem się sterowniki, ok? Ale wszystko już funkcjonuje na całe szczęście. Lecimy z malowaniem obrazów. Dobra, wszystko już wam powiedziałem w tym odcinku, więc po prostu to zróbmy. Yy, na bok przekręcony będzie obraz. Tak mi się wydaje, że to będzie w porządku. I teraz tak. Żółw, który ma gąsienicę. Poczekaj, jak to zrobić? Najpierw narysujmy może żółwia, co? Czy będzie żółw? O, ja pierdzielę, to będzie trudny rysunek, czaj, dobra. Nie, robimy, robimy. Nie poddajemy się, robimy sobie to na spokojnie, trochę większą od dyskury, zróbmy. Dobra, gitara. No tak, na spokojnie. Yy, ostatnio pisaliście mi w ankiecie, że chcecie więcej faktycznie tego, żebym gadał sobie o swoim życiu, więc powiem wam ciekawostkę. Kurier mi przyniósł paczkę jakiś czas temu, już parę dni temu. I tak sobie leżała i w sumie powiedział mi, że to nie jest dla mnie. Nie, tylko, że to jest dla sąsiada spod dwójki, nie? A u mnie przy dwójce mieszka takie e, starsze małżeństwo, już starsza para. No, mówię, no dobra, no może zapomnieli, może coś, nie? Może ich nie ma. Pukałem tam raz, drugi, trzeci, nikogo nie było. Jezu, nie wiem, może coś się stało, nie? Ale mówię, no dobra, poczekam sobie. I w końcu któregoś razu e, zapukałem jeszcze raz. Czekajcie, muszę sobie w miarę e, rozsądnie rysować cały czas. Zapukałem jeszcze raz i faktycznie otworzył mi e, taki dziadek, którego nie znam. Okazuje się, że to małżeństwo już tam nie mieszka, że mieszka tam teraz inne małżeństwo, też starsze. I miałem takiego dosyć Mojndy, bo mówię co tam się stało, że tamto małżeństwo już tam nie mieszka, nie? Ale tam pan mi powiedział, co, historię, bla, bla, bla. W każdym razie nieważne, dałem mu paczkę, nie czytałem, co było na pastce, no bo nie interesuje mnie to, nie jest to moje, nie? Po czym okazuje się, że mija może z 20 sekund. Pan do mnie dzwoni, e, oczywiście dzwonkiem. Dobra, otwieram. Patrzę, to ten sam dziadek, z którym przed chwilą rozmawiałem, któremu dałem paczkę. On mi oddaje tę paczkę, mówi, ty to jednak nie jest do mnie paczka. Bo ja się go pytałem w drzwiach, czy pan za paczkę, jakiś zdziwione i on mówi, że no skoro mi pan przynosi, to chyba tak, I ja tak. <noise> Okej, okay. no i. Dałem mu wtedy tę paczkę w dziaki, finito, nie? A potem gościu do mnie przychodzi za chwilkę i daje mi ją z powrotem. Ja wiesz, co jest, gościu, nie? A on mówi, że właściwie to to nie jest do mnie. Przeczytałem sobie tu wszystko, i okazuje się, że to jest paczka w ogóle do innej klatki, do innego numerku i tak dalej. I okazuje się, że kurier kompletnie porąbał osiedla, bo już ja termin płatności rachunkuje. Jezu bo okazało się, że tamto osiedle jest od mojego w ogóle dwie ale aleje dalej. I tak mówię, ja pierniczę, ja goście, nie? Oczywiście Daria pomyślała, bo ja oczywiście jestem gamoniem w takich sytuacjach bardzo, i nie pomyślałem. Tym. Zadzwoniła do gościa po prostu, bo był numer przecież telefonu podany dla kuriera. Zadzwoniliśmy, okazało się, że koleś czekał na paczkę już długi, długi czas, właśnie te 2-3 dni, które leżały u nas. Kurier, do którego dzwonił, kompletnie nie wiedział, co się z paczką stało. I gościu nam był tak wdzięczny, w ogóle przyszedł, podziękował bardzo serdecznie za wszystko. Nie mam pojęcia, co było w środku, ale na pewno coś na to długo czekał, bo, bo był przejęty tym wszystkim. I faktycznie... Okazało się, że kurierzy po prostu porąbali Nie dość, że numer To cały numer klatki Całe osiedle Wszystko, co tylko się dało porąbać To porąbali kurierzy w tym momencie I jeszcze to najgorsze Gościu dzwonił ten pan, do którego należała paczka do kuriera Kurier wprost mu powiedział, że on nie wie, gdzie on to zostawił czyli ten motyw w ogóle Masakra W sensie, ja jestem w stanie zrozumieć kuriera Bo no Saigon przez tą sytuację, którą mamy teraz w Polsce I przez całego gościa na K Jest niesamowity No ale no, umówmy się, kurczę Są jakieś standardy, nie? Więc no tak, taka historia z kurierem Chociaż Miałem też inne histor z kurierami. Była raz historia z kurierem, który po prostu przywiózł mi właściwie dysk przenośny, który był cały potrzaskany i powiedział mi tak, że faktycznie to jest jego wina, młody był, strasznie młody, chyba młodszy nawet ode mnie, jest 22 lata, 3 może, że to jest jego wina faktycznie, on nie będzie się wykręcał, pójdzie po protoku. Ja mówię, no dobrze, proszę pana spokojnie, proszę iść. Poczekamy. I słuchajcie, tak poszedł po protokół, że wsiadł samochód i uciekł z miejsca. Zdarzenie. I niestety potem musieliśmy kombinować, Wydzwaniać No, był był niezły Także ogólnie, napiszcie mi w komentarzu, jakie wy macie doświadczenia z kurierami, bo sam jestem ciekaw. Ojej, zróbam tam tutaj e, z tą trzecią gąsienicą. Ja, jak gadam, to nie potrafię się skupić, Zauważyliście? Straszne, robię takie głupie błędy. No dobra, trudno. Robimy to, robimy to, robimy to. Pomału to zaczyna już tak nabierać kształtu, więc jest spoko. Sorry, musimy to jakoś pogodzić. Mamy jednego żółwiego perula. Jedno oko, drugie oko, cyk, cyk, tutaj będzie brewka, raz, dwa. Narysujemy też ząbek. Nawet takie dwa ząbki, tu narysujemy raz, dwa, dobra, gitara. Cyk, cyk, cztery, mamy to. Teraz tak, to bym chciał na pewno pokolorować na brązowo. Gitarka, gitarka, to jest to, to jest to, to jest to. I teraz to, no i robimy teraz tylko płyty, nie? Raz, dwa, trzy, cztery. Zamalowujemy to. I zaraz będzie żółwik gotowy. Wiesz, po pocieniujemy go, oczywiście, dodamy jakieś tło. Czemu ja nie dodałem tła na początku? Po raz kolejny zrobiłem ten błąd. Kurcze, mam takie głupie przyzwyczajenie, bo w końcu jest to wypełnianie farbą. Tutaj tego nie ma, ajajaj, zapomniałem kompletnie, będzie teraz problem, ojojoj. Dobra, dajcie mi chwilkę, jak go skończę i zaraz do was wrócę, będziemy lecieli po prostu z następnym obrazem. Myślę, że żółw jako kurczę tank jest całkiem dobrym pomysłem tutaj. Myślę, że dobrze wyszedł, mam nadzieję, że ci się podoba. Dobra, powiedzmy, że tu mamy, teraz tylko narysować jakąś trawkę. Spierdzielmy tego, proszę. No, powiem wam tak, skończyłbym już w tym momencie, ale musimy to zrobić dobrze. O to jest to narzędzie teraz. O, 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 o. O Jezus Marek to był dobra. Dobra. Teraz tak, kończymy się trawę. szybko kończymy naszą pracę całą. Dosłownie troszkę dodamy tylko motywu, jeżeli chodzi o jakieś kwiatki, może bajerki, chociaż chyba nawet nie będę dodawał kwiatków. Jedyne co, to dodam trochę cienia. Tu dodamy trochę cienia, cyk, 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 żeby to na pewno się odznaczało. Dobra, dokładnie tak. A tak to dodam troszkę światełka. Tu trochę, tu trochę. Cyk, cyk, cyk. Tu trochę, cyk, cyk. cyk. Trzeba to zrobić ręcznie i trochę mnie to kosztowało czasu, jeżeli chodzi o naszą grę. Tutaj to, to, to jest problematyczne, ale przynajmniej będzie piękny obraz. Jestem ciekaw, co jeszcze będzie jako drugi obraz. Co wymyśliliście, szczerze, wiecie? Chyba przerysuję, potem się tylko żółwia. Zależy mi na tym, żeby to było dobre, wiecie? Nie, nie wiem dlaczego. Mam jakieś takie przeświadczenie, że obowiązek, żeby to było dobre. Nie wiem, czy wiecie o co mi chodzi, bo. No umówmy się, ta gra jest taka, że nie trzeba się tutaj spinać za bardzo, nie? Ale coś mnie wewnętrznie kusi, żeby to robić jak najlepiej potrafię, serio. I w Paint'cie miałem to samo jak malowałem. Chyba muszę sobie samemu udowodnić i wam przede wszystkim widzowie, że w prostym programie też da się coś zrobić fajnego. Chyba, chyba to jest to, wiecie, taki, taki drive, żeby to po prostu było dobre. Ktowa przedsiębiorczości wrasta w miarę wzrostu cen wyrobów cukierniczych. Coś z cukrem znowu. Kurczę, dobra, tyle tematów nas ominęło, zobaczcie, tyle tematów nas ominęło ciekawych. Tyle mogło być kasy na tym, ale kasa nie jest najważniejsza. Pamiętajcie, że nie lecimy tutaj po grida. A tak poza tym co u mnie testuję sobie nowe rzeczy, testuję sobie nowe programy i testuję sobie nowe sposoby nagrywania i niedługo będą te wiary. Dobra, mamy gotowy obraz. Ej, naprawdę kozacki jest. Teraz tak, jak to nazwać? Turtletan. I idzie George na pierwszy ogień. Ten artysta wydaje się znać na sztuce. Dwa koła euro tak. O! Wiesz, nawet się nie będę zastanawiał. Serio? W sensie, nad czymś tu zastanawiać, kurde. Turple tank sprzedany za 1986 euro. Odpokoiacie na wrażenie. Wiecie co ja mam się boję? Że, jak ja resetuję sobie tę gierkę, nie przechodzimy do kolejnego aktu, to to mi się cały czas resetuje. Nie jesteśmy jakieś pętli straszne i mam nadzieję, że nie. Sprawdźmy jeszcze drugi komentarz, bo jestem ciekaw, co tam się żeście wymyślili. Słuchajcie, jak się do tej pory wam podoba odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, bo to mi pokazuje, że chcecie tej serii więcej. Myślę, że damy radę z półtorej koła Easy, co? Myślę, że tak, wierzę w was, wierzę w was, easy. Ostatni komentarz, jaki dzisiaj narysujemy. Narysuj osobę ze szereka. nie mam pojęcia, jak on wyglądał. Narysuj przyciski YouTube z wąsami, czapką, takim beretem, to się beret chyba nazywa. Dobra, spróbujmy narysować przyciski YouTube jakoś kreatywnie. Tło przede wszystkim najpierw. Czekajcie, tło kreatywne, tło... Eee, kurde, to chyba już bardzo podobnie jak tam. Raz, dwa... Mamy bucik, oj nie wiem czy to się sprzeda, tak szczerze jak teraz na to patrzę, to nie wiem czy to się sprzeda <laughs> Oj obawiam się, że może być problem, żeby to sprzedać, z wąsem miał być tak, czyli czekaj, cyk, cyk, cyk Tu będzie już to i tu będzie już wąs Można zrobić, zróbmy z tego trójkąta takie jedno oko, wow, to jest trochę porąbany pomysł, ale to może zadziałać, my to większe oj to, Melonik miał mieć jeszcze, nie, czapka jakąś, chyba wygląda jak Mario tylko w świecie YouTube'a. Nie wiem, czy wy też tak macie. Dobra, czekaj, to to to. Tu będzie gruby pasek jeszcze pod spodem. Okej, okay. dobra. I klamrę zrobimy złotą. Nie, bo zróbmy różowe, to będzie przygięcie. Ten obraz bardzo chillowy. Tutaj się nie trzeba spinać nawet nad nim za bardzo. Tak szczerze. I teraz. Oj, ja to zrobiłem. pytanie, jak my to chcemy zrobić, bo trzeba będzie zrobić coś podobnego jak tam. Yy, czyli trzeba będzie zrobić obrys. I teraz pytanie, czy ja najpierw robię czarny obrys, potem biały? Nie, bo białym nie. musimy zrobić to tak, jak wtedy. Dobra. Czyli białym obrysem najpierw wszystko ciśniemy. Dobra, wam, że dłużej rysuję te obrazy w tym paspartu, tym jakoś mi to przyjemniej przychodzi. Kwestia wprawy już chyba też, ale naprawdę jest jakoś tak. Wydaje mi się, że naturalnie to przychodzi po prostu, wiecie? Dobra, zrobimy ten mniejszym pędem, czarnym. Zbliża 4 mintoś rachunków. Oj, musimy się kurczę spieszyć, bo dobra, zarobiliśmy dwa koła, ale umówmy się, to nam nie starczy na ca... Cały czas, nie. całe życie nam to nie wystarczy na pewno. Będę to jeszcze pocieniować. W sumie, właśnie, jeszcze to pocieniujmy szybko, zanim teraz powypełniam, postaram się, jak cholera, nad tym. Nie wiem po co, bo zaraz to będę cieniował i wszystko będzie się z, z, musiało zesrać znowu. Tutaj to trochę damy też, ok, coś takiego. Tym jasnym, co pełnię. Tutaj dodajmy troszkę na randach tylko. Niestety dodaliśmy czarny obrys tam. Z drugiej strony ten but możemy śmiało pośmiać trochę na czarno. Okej, okay, coś takiego. Nawet możemy go taką zrobić na czarno. Tu szarym dosłownie troszeczkę, tylko dodajmy na rantach. ok, i teraz tu pod spodem jeszcze trochę cienia i mamy gotowy kolejny obraz. Przyjemnie to idzie, myślałem, że to będzie dłuższe, myślałem, że to będzie trudniejsze i tak dalej, ale przyjemnie to idzie, bo go nauczyłem się dużo przez paspartu, powiem wam szczerze, że dzięki malowaniu tych obrazów właśnie w ten sposób nauczyłem się całkiem sporo, bo nauczyłem się dostrzegać różne zależności, których wcześniej nie widziałem. Dobra. Dobra, mamy przyciski, tu tylko To trochę brakuje mi trochę tutaj, teraz. Może, może nie będą krzyczeć, że robiliśmy na odpierdziel i będzie w miarę dobrze <śmuszny> oceniony ten obraz. Chociaż. No, nie, nie wróżę mu dobrze, nie? <śmuszny> nie wróżę mu niestety dobrze, ale to wie. Zobaczymy. Who knows. Jak się nie podważymy, to się nie dowiemy, nie? Nie przekonamy się. podoba wygląda nawet spoko. Wspoko spoko wygląda! ty, Mario, po prostu, YouTube Mario. Zobaczymy, kto kupi. Nie, pani arystokrace go nas miliard procent nie sprzedam. Ci się nawet nie spodoba. Dokładnie, wyjdź stąd. Idź sobie w Twoim. To wygląda jak mały Timo trochę. Idź sobie stąd nie patrz na niego, babko, czekamy na Georgi'ego. Ten artysta nie ma zmysłu dla prawdziwej sztuki. tak myślałem, że ona nie rozumie naszego fachu, więc wypierdzielaj mi stąd. Idzie Georgi, Mr. Kawa, Mr. Starbucks, nasz bro. Palony, chyba na wakacjach był Asia słuchajcie No kto mu zabroni Dawaj Georgi pieniądze Dobra egzekucja 1171 euro ja, już bez ekscytacji Wiedziałem że ci się spodoba Chcę iść tam gdzie Georgi Ma swój kurcze Swoje miejsce Bo jestem ciekaw Pieniędzy mamy bardzo na plus Dzisiaj 1700 zarobione Ale nic się nie zmienia Słuchajcie maluję tych obrazów tyle Czwarty chyba już odcinek Czy my dojdziemy gdzieś W dalszy punkt tej grze Czy będziemy tutaj stać Zobaczymy Trzymajcie się, widzimy się w każdy wtorek, czwartek, piątek i sobotę na tym kanale. Do piątek paspartu, dzisiaj wyjątkowo w sobotę. Sprawdźcie wczorajszy film, sprawdźcie przedwczorajszy film z opinią na temat tabletu Artisul D16. Naprawdę warto. Tym bardziej, że są zniżki 33% z moim kodem. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!